Szczęścia. Dobra, czas się z tym pogodzić. Myślę, że nie muszę porównywać się z innymi, a wtedy będzie okej. Wow, jak dużo makaronu! Dawno nie widziałam tyle jedzenia naraz. Pyszności! To najlepszy posiłek w moim życiu. Chcę więcej! Tak niewiele trzeba, by być szczęśliwym. Fu, ale o manierach to zapomniała. Nie ma absolutnie pojęcia, jak zachowywać się w wyższych sferach. Nie obchodzi mnie to. Liczy się tylko to, że mogę cieszyć się życiem. Nie zrozumiecie tego. Daj mi ten widelec, nie mogę patrzeć, jak jesz. No i proszę, trzeba będzie go wyrzucić. Dobra, poradzę sobie bez niego, jestem do tego przyzwyczajona. Chociaż makaron i tak już się skończył, szkoda. Czyli teraz moja kolej. Jak apetycznie wyglądają te słodkie robaczki. Nie mogę się doczekać, żeby je spróbować. Myślę, że najlepszym sposobem na ich zjedzenie będą pałeczki. Wiem, jak radzić sobie z nimi po mistrzowsku. No to jest jeszcze lepsze niż myślałam. Tu jest tak dużo różnych smaków i każdy z nich jest cudowny. Nie odmówiłabym sobie deseru po obfitym obiedzie. Miejmy nadzieję, że Monika nie zauważy, jeśli zabiorę jej troszkę żelków. Właśnie, że zauważy. Ta sztuczka nie przejdzie. Oddaj mi moje smakołyki i nie zbliżaj się do nich. To jest zbyt pyszne, żeby się dzielić. Poradzę sobie sama, nie potrzebuję pomocy. Miałam nadzieję,